Uchwałą Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z dnia czternastego listopada dwa tysiące siódmego roku, dzień trzynastego kwietnia, ustanowiony został Dniem Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Pamiętamy. Dumnie na naszym obiekcie wisi polska flaga. Pamiętając również o chrzcie polskim. I o tym w dzisiejszym naszym programie Kultura ma głos.
Naszym gościem będzie historyk, pan Radosław Bartnik, a w drugiej części programu przypomnimy o roku różewiczowskim i troszkę będziemy się też chwalić.
Wojtek Pachuta, Sebastian Pierzchalski, Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Dzień dobry, witamy.
A jak zapowiedź naszego programu brzmi po angielsku?
Today's program will be devoted in a substantial part of the anniversaries, Katyn Crimes and ten fifty-five anniversary of the Baptism of Poland. Our guest will be Radosław Bartnik, a historian. We also praise the grant we received for the organization of the Różewicz Open Festival. We managed to acquire one hundred fifteen thousand in the ministerial competition. In terms of scoring, the Municipal Culture House in Radomsko took twelve places. We invite you to hearing the program Culture Has the Voice.
Zgodnie z zapowiedzią naszym gościem jest Radosław Bartnik, historyk, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej numer siedem imienia Romualda Traugutta w Radomsku. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie Państwa, witam Was wszystkich.
Dwie ważne kartki zerwaliśmy w tym tygodniu z kalendarza.
Tak, dwie ważne kartki. Pierwsza kartka niestety tragiczna, kartka można powiedzieć w krwi, bo jest to osiemdziesiąta pierwsza kolejna rocznica zbrodni katyńskiej, w której niestety zamordowano, była to zbrodnia ludobójstwa polskich patriotów, polskich oficerów. Była to liczba niestety nie mniejsza niż dwadzieścia jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt osiem osób, bo tyle udało nam się jako historykom, jako państwu polskiemu przy współpracy różnych organizacji też międzynarodowych ustalić. Nazywamy to zbrodnią katyńską. Myślę, że wszyscy wiedzą, o jakich wydarzeniach mówimy. Te wydarzenia miały miejsce wiosną czterdziestego roku na ziemiach rosyjskich, czy też zajętych przez Rosjan.
Mówimy o Katyniu, natomiast dlaczego mówimy o Katyniu? Bo nie, nie był to tylko Katyń, były to jeszcze przecież obozy w Miednoje, znaczy miejsca pochówków w Miednoje, Pietiachowce, w Bykowni i jeszcze wiele, wiele, tak, wiele innych miejsc, do których jeszcze, jeszcze historycy i archeolodzy nie dotarli.
W Twerze chyba też. Mhm. Mhm.
Mówimy dlatego o Katyniu, gdyż tą zbrodnię odkryli Niemcy po ataku trzeciej Rzeszy na Z S R R i pewnie chcąc się oczyścić, że to nie ich sprawa, to straszne, tragiczne ludobójstwo, nagłośnili to światu. Wywozy, deportowanie tych naszych polskich oficerów, ale i policjantów i, i, i wojsk ochrony pogranicza, czyli tak zwanego K O P u, Korpusu Ochrony Pogranicza, kolejarzy, ale również osób cywilnych, nauczyciele, tak, bo wśród prawie tych dwudziestu dwóch tysięcy ofiar pomordowanych bestialsko byli również, było około sześciu tysięcy osób cywilnych.
Nauczyciele. Mhm.
Mówimy dlatego o Katyniu, mówimy o rocznicy katyńskiej, ponieważ właśnie to tam w Katyniu, w tym lesie niedaleko Smoleńska, wojska niemieckie odkryły ciała pomordowanych Polaków. Oficjalnie podały to do wiadomości trzynastego kwietnia czterdziestego trzeciego roku w wiadomościach Radia Berlińskiego, no a potem już wiadomość obiegła cały świat. Stąd po prostu ten trzynastego kwietnia to ta rocznica upamiętniająca te straszne wydarzenia.
Przepraszam, że ci przerwę, ale mówisz, mówisz że, że obiegła ta informacja cały świat, ale przez długie lata w Polsce ta rocznica była przemilczywana, że tak powiem, ale...
Natomiast faktycznie te, tak? Tak, to znaczy, tak, ja może tak skrótowo powiedziałem, obiegła cały świat, gdyż była to oczywiście relacja prasowa w Berlinie, następnego dnia już się ukazała informacja w Stanach Zjednoczonych, również czternastego bodajże, z tego co pamiętam, siedemnastego kwietnia Kurier Ilustrowany Polski, czyli taka prasa gadzinowa wydawana w Warszawie, opublikowała tą informację.
Mhm. Mhm.
Natomiast faktem jest, że naszym sojusznikom, czyli Anglii, Stanom Zjednoczonym, nie było to na rękę, ponieważ już był wtedy zawarty układ ze Stalinem. Stany Zjednoczone i Anglia nie wyobrażały sobie wygrać samotnie wojny przeciwko państwom osi. Musiały mieć do tego takiego silnego sojusznika, militarnie silnego jak Z S R R. Stąd po prostu przemilczywanie tej sprawy przez okres praktycznie całej drugiej wojny światowej, a po wojnie wiadomo, Polska weszła pod wpływy Z S R R i praktycznie do osiemdziesiątego dziewiątego roku nic nie mogliśmy z tym zrobić. Nawet lekarze, ponieważ Niemcy, odnajdując te groby, chcieli mieć taki pewnik, żeby ktoś z osób między, jakieś gremium międzynarodowe potwierdziło tą zbrodnię, że to nie, nie była zbrodnia niemiecka. Poprosiły Międzynarodowy Czerwony Krzyż. Natomiast Międzynarodowy Czerwony Krzyż stwierdził, że okej, ale muszą się zgodzić wszystkie strony, między innymi Związek Radziecki. Związek Radziecki nie wyraził zgody, stąd powołano taką komisję lekarską, gdzie wchodzili lekarze z Belgii, Bułgarii, Finlandii, Rumunii, Słowacji, Węgier.
I było ich bodajże, z tego co pamiętam, dwanaście czy czternaście osób z takiej komisji międzynarodowej. I ci, którzy potem mieszkali właśnie w państwach, które były jak gdyby pod jurysdykcją Z S R R, czyli w państwach bloku wschodniego, wszyscy potem z tych raportów się wycofali. Oczywiście nie wszyscy, bo tak jak na przykład Włosi, czy, czy, czy Finlandia, czy, czy Szwajcaria oczywiście utrzymały ten status. Dopiero od osiemdziesiątego dziewiątego roku pamiętamy upadek komunizmu i dopiero wtedy wszystko, wszystko zaczęło się odkręcać i wychodzić na jaw.
Ale y, bardzo silny radomszczański ślad jest w tej tragicznej historii.
Mhm. Tak, właśnie chciałem to podkreślić. Bardzo silny radomszczański ślad, bo wśród tych prawie dwudziestu dwóch tysięcy ofiar, tak jak mówię, nie wszystkie ofiary są odnalezione, bo są jeszcze tak zwane listy, listy białoruskie, listy, które do tej pory ta lista białoruska nie została odnaleziona, czyli znamy na przykład nazwiska, a do tej pory nie znamy miejsca pochówku tych ofiar, nigdy nie zostały odnalezione. Faktycznie na tablicy, na kaplicy przy Starym Cmentarzu jest sto dwadzieścia pięć nazwisk bohaterów no, bestialsko zamordowanych właśnie w Katyniu z ziemi radomszczańskiej. Są to porucznicy, są to kapitanowie, majorowie, wielu policjantów. I właśnie teraz dwa dni temu byłem na cmentarzu specjalnie również zapalić lampkę przy tej ziemi złożonej, przywiezionej z Katynia w dziewięćdziesiątym piątym roku bodajże była przywieziona i zobaczyłem, że to są jeszcze wolne miejsca, czyli cały czas historycy i, i rodziny mają nadzieję, że jednak uda się po prostu pozyskać jeszcze te informacje tych osób, które, które może jeszcze kiedyś odkryjemy, że zostały zamordowane, a jeszcze nie dotarliśmy do szczątków tych, tych osób.
Zbrodnia katyńska to jest zbrodnia kwalifikowana jako zbrodnia wojenna, zbrodnia przeciwko ludzkości, zbrodnia przeciwko pokojowi, zbrodnia komunistyczna i zbrodnia ludobójstwa. Pamiętamy, przypomina mi się teraz fragment wiersza Ziemia katyńska. Przyłóż ucho do serca ziemi, a usłyszysz przyspieszony rytm. Dumnie na naszym obiekcie wisi teraz polska flaga i tak oto przechodzimy do kolejnej ważnej daty. Już teraz z radością datę, którą chyba dokładnie znamy wszyscy. Właśnie, jak jest z uczniami? dziewięćset sześćdziesiąty
Myślę,
sześćdziesiąty szósty jest oczywisty.
szósty rok jest oczywisty?
tak, oczywiście dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, tak, to jest taka już przyjemniejsza historia dla mediawistów, taka trochę też zgadywanka. Oczywiście znamy praktycznie dwie daty, jako Polacy tak na, na sto procent to jest dziewięćset sześćdziesiąty szósty i tysiąc czterysta dziesiąty są takie daty, które zawsze, <laughs> zawsze znamy. Natomiast z tą datą i właśnie z tym czternastego kwietnia to jest taka kwestia po prostu troszeczkę umowna. Musieliśmy, praktycznie ustalili to historycy w dziewiętnastym wieku, że trzeba jakąś datę generalnie przyjąć i przyjęli właśnie ten dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, żeby już nie było rozbieżności. Natomiast tak naprawdę historycy sprzeczają się i będą się długo sprzeczać, ponieważ dokumenty, które były wtedy spisywane, spłonęły. Te pierwsze trzysta lat Polski praktycznie nie było nic opisywane. Mamy tylko źródła niemieckie.
ale też pisane pięćdziesiąt lat później, no i potem Gala Anonima, który pisał sto pięćdziesiąt lat później i już tutaj mamy nieścisłości. Także generalnie my przyjmujemy i oczywiście uczymy się i pamiętamy, że to był dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Możemy się też umówić, że był to czternastego kwietnia, czyli sobota przed Wielkanocą, akurat wtedy tak wypadała. Natomiast tak naprawdę Mieszko pierwszy jest no, potwierdzone, że przyjął chrześcijaństwo ze swoim najbliższym otoczeniem, przyjął chrzest, natomiast było to na pewno między rokiem dziewięćset sześćdziesiątym czwartym a dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, czyli generalnie ta data dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok się tutaj wpisuje. Dlaczego mówię o tych akurat datach takich skrajnych? Ponieważ jeszcze w dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku jest podkreślane, że władca Polan jest barbarzyńcą, a już w dziewięćset sześćdziesiątym siódmym jest wymieniany w dokumentach niemieckich jako przyjaciel cesarza, czyli jako przyjaciel musiał być już ochrzczony, czyli tu mamy taki przedział czasowy.
Ale wyjaśnijmy jedno, że to było wydarzenie nie tylko religijne. Ono wprowadzało nas jakby w całą cywilizację Zachodu, tak?
Oczywiście i to było, to jest, to, to jest jak gdyby główny wątek. Mieszko musiał zdecydować, też go nazywamy Mieszkiem, chociaż też do końca nie wiem, jak miał ten nasz pierwszy władca na imię, tu też się mediewiści kłócą. Tak, oczywiście było to wejście w kulturę cywilizacji zachodniej, czyli sprowadzenie przede wszystkim chociażby kapłanów, budownictwa romańskiego, piśmiennictwa, języka łacińskiego i to głównie o to chodziło, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o sam proces chrystianizacji, tych dorosłych ludzi, którzy z dnia na dzień musieli przejść z wierzeń ludowych tak naprawdę takich, w takich wierzeń, bo nie było tutaj jakichś religii politeistycznych, tylko bardziej na zasadzie wiary w naturę, musieli z dnia na dzień przejść. Tak naprawdę jeszcze w kronikach kościelnych znajdujemy takie opisy, na przykład jeszcze trzysta lat później, nawet w czternastym, nawet w piętnastym wieku zdarzają się takie różne informacje, że jeszcze nadal gdzieś tam w takich głuchych terenach Rzeczpospolitej jeszcze dalej odprawiane są gusła i bałwochwalstwo. Do dziś przecież mamy noc świętojańską, tak zwaną noc Kupały, także niektóre te święta po prostu trzeba było przetransportować, jak gdyby religijne przesilenie dnia i nocy, czyli Boże Narodzenie, które najprawdopodobniej miało miejsce w, w maju, a nie w grudniu, ale tak żeśmy się umówili i tak się tego trzymamy. Taką jeszcze jedną ciekawostkę odnośnie imienia, bo mówimy Mieszko, Mieszko, Mieszko pierwszy, tak, no jakieś imię musiał mieć ten nasz władca, może miał wcześniej inne imię, a to imię Mieszko przybrał na chrzcie. No i tu też znowu dochodzimy do takiej trochę ściany i pewnie nigdy tego nie ustalimy, czyli na przykład Jan Długosz pisze, że był to Mieczysław, nasz pierwszy władca Mieczysław, no a po prostu tak zdrobniale Mieszko, ale na przykład pan Jerzy Dowiat, który ustalił, że to był dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, taki historyk nasz znany dwudziestowieczny, i to on jak gdyby lansował tą datę dziewięćset sześćdziesiąty szósty, twierdził na przykład, że Mieszko pierwszy miał na imię Michał, gdyż jego ojcem chrzestnym był biskup Ratyzbony, Michał pierwszy.
a po prostu zmiękczenie od Michała to jest Mieszko. Niektórzy twierdzą też, że był, miał na imię Dagobert, gdyż Dagome Judex ten dokument, który potem złożył w Watykanie, właśnie takim imieniem podpisał. Także tak naprawdę też nie wiemy. Mógł być na przykład Dago, popularne imię wśród wikingów, mógł mieć tak na imię. Jest też taka teoria, że Mieszko był wikingiem, nawiązując do analogicznej sytuacji w wschodniej Rusi, gdzie Ruryk założył dynastię Rurykowiczów, był przecież wikingiem. No upadła ta teoria, nie jest lansowana za bardzo w Polsce, no już oczywiście wikingowie kojarzą się z Germanami, czyli z naszymi niby odwiecznymi wrogami z zachodu i stąd ta te teoria jak gdyby ma mało zwolenników. Także pewnie Dago, potem Mieczysław.
Panie dyrektorze, bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Piękna lekcja historii.
Przedłużyłem, ale może było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo
Nie, ale było ciekawie.
Nie, nie, nie.
No.
rozmawiać. Ale słuchajcie.
Dzwonek na przerwę dopiero za chwilę. <laughs>
Okej, ale umówmy się, że, że ten czternastego, czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego, chociaż, chociaż najprawdopodobniej już na koniec było to Boże Narodzenie, a nie Wielkanoc sześćdziesiątego szóstego roku, jeżeli w ogóle.
Tak jest. Czyli my, my pamiętamy dziewięćset sześćdziesiąty szósty, Mieszko pierwszy, a przed historykami jeszcze mnóstwo pracy i tajemnic.
Oj, mnóstwo. Zaraz się biorę do pracy.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem był Radosław Bartnik, historyk, dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej numer siedem imienia Romualda Traugutta w Radomsku.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Hello everyone. Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie nauki języka angielskiego w programie Kultura ma głos. W dzisiejszym fleszu informacyjnym została podana data, a właściwie rocznica chrztu Polski i tym właśnie tematem dzisiaj się zajmiemy, koncentrując na brytyjskiej formie wymowy. Daty w języku angielskim potrafią sprawiać kłopoty. Szczególnie trudne jest czytanie dat i poprawna wymowa lat. Datę zapisujemy w następujący sposób. Dzień, miesiąc, rok, czyli tak jak w polskim, lub w skrócie dzień łamany na miesiąc łamany na rok. Wypowiedzenie daty jest zupełnie inną sprawą. pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przeczytamy jako The first of April two thousand twenty-one lub kwietnia pierwszy po przecinku rok. April the first, twenty twenty-one. Sporo trudności zwykle sprawia prawidłowe wymawianie samego roku. Pierwszy sposób to przeczytanie go jako numer. Możemy zatem powiedzieć na przykład dwa tysiące dziesiąty jako two thousand ten.
W większości daty w języku angielskim czytamy, dzieląc je na pół. Na przykład rok tysiąc pięćdziesiąty piąty przeczytamy jako ten fifty five, czyli dziesięć pięćdziesiąt pięć. W takiej sytuacji rok tysiąc sto dziesiąty przeczytamy jako jedenaście dziesięć, czyli eleven ten. Formy tej używa się zwykle dla lat z przedziału od tysiąc dwudziestego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, z kilkoma wyjątkami. Po pierwsze, nowe stulecia będziemy czytać inaczej. tysiąc siedemsetny przeczytamy jako siedemnaście set. seventeen hundred. tysiąc dziewięćsetny przeczytamy jako dziewiętnaście setek. nineteen hundred. tysiąc czterysetny, fourteen hundred i tak dalej. Rok tysięczny oraz początkowy lata to będzie tysięczny, zatem one thousand, tysiąc pierwszy one thousand and one, tysiąc drugi one thousand and two, tysiąc trzeci one thousand and three i tak dalej. Jeżeli mówimy adekwatnie o roku dwutysięcznym to i początkowych latach, to będziemy je czytać dwutysięczny to two thousand, dwutysięczny pierwszy two thousand and one, two thousand and two to dwutysięczny drugi i tak dalej. Daty z zerem na trzeciej pozycji sprawiają spore problemy, a są dość proste. Na przykład rok tysiąc dwieście pierwszy przeczytamy jako dwanaście zero jeden, przy czym to zero będziemy czytać jako O, a więc twelve oh one. tysiąc pięćset dziewiąty przeczytamy jako piętnaście oh dziewięć, zatem fifteen oh nine. tysiąc siedemset szósty przeczytamy jako seventeen oh six i tak dalej. Ok. Dziękując Państwu za uwagę, kłaniam się nisko. Dominik Żulicki, Profe Studio Radomsko. Have a good day and see you soon.
Program Kultura ma głos. Przypominamy, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został ogłoszony rokiem mistrza Tadeusza Różewicza.
I uwaga, uwaga. Drodzy Państwo, komisja w składzie pan Dominik Mironiuk, pan Grzegorz Kwieciński i pan Krzysztof Zygma podjęli bardzo ważną decyzję. Jaką, panie dyrektorze?
Oczywiście mowa o ogólnopolskim konkursie recytatorskim imienia Tadeusza Różewicza.
Znamy finalistów.
Kategoria dorośli. Patrycja Lama, Anna Chybalska, Elżbieta Jóźwiak, Małgorzata Karkoszka, Janusz Kucharski, Karol Mazurek, Tomasz Przybylski, Jakub Rusajczyk oraz Grażyna Śliwakowska to, przypomnę, finaliści kategorii dorośli.
Kategoria szkoły ponadpodstawowe. Marlena Barańska, Nikola Bus, Wiktoria Kwarta, Kinga Mruklik, Milena Sopka, Anna Stolarczyk, Karolina Uniszewska. Powtarzam, to jest kategoria szkoły ponadpodstawowe.
I kategoria szkoły podstawowe. Finaliści to Marlena Bania, Natalia Gomuła, Aleksandra Kamińska, Zofia Maligłówka, Zofia Sujata, Faustyna Szymańska oraz Piotr Zagaj. Gratulujemy.
I teraz garść informacji, co dalej.
No i tutaj duży znak zapytania. Właściwie to już nie znak zapytania, bo wiemy, że nadal jesteśmy placówką zamkniętą ze względu na szalejący wirus. Bardzo, bardzo chcielibyśmy zaprosić wszystkich finalistów do siebie i taki był plan, taki był regulamin, że dwudziestego czwartego zaprosimy finalistów i spotkamy się już na żywo w sali Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Niestety musimy zmieniać plany i finał też odbędzie się online. Ale mamy kilka informacji dla finalistów.
Tak, bo jednak się zobaczymy. Jury będzie fizycznie w Radomsku, no ale niestety finalistów będą panowie oglądali na ekranie i finał odbędzie się w takiej, no niestety, formule online.
dwudziestego czwartego kwietnia w sobotę, czyli przypomnijmy, to jest rocznica śmierci Tadeusza Różewicza. Spotkamy się, wtedy wybierzemy wśród finalistów zwycięzców i oczywiście od razu ogłosimy to na naszych stronach internetowych.
Tak, prosimy śledzić nasze strony, nasze fanpage. Informacja pojawi się w sobotę, kiedy jury podejmie już decyzję, kto w konkursie zwyciężył.
Ale naprawdę muszę powiedzieć, że poziom był bardzo wysoki i bardzo cieszy nas to, że pomimo szalejącej pandemii tak dużo osób, bo ponad pięćdziesiąt osób wzięło udział w konkursie z różnych stron Polski, że ponad pięćdziesiąt osób zdecydowało się, młodszych, starszych i troszeczkę jeszcze starszych, zdecydowało się, aby sięgnąć po poezję i prozę mistrza Tadeusza Różewicza, aby nagrać nie dłuższy niż dziesięciominutowy film i przysłać do nas.
Z różnych stron Polski.
To był naprawdę, powiem inaczej, to była wielka przyjemność i przygoda, tak, oglądając recytatorów praktycznie z całej Polski mówiących tekst mistrza Tadeusza Różewicza.
I przygoda chyba też.
Serce się raduje.
Ale panie dyrektorze, mamy też bonus dla finalistów.
Tak, to prawda, ale przypomnijmy, mówimy tylko do finalistów konkursu recytatorskiego. Jest taka możliwość, panie i panowie, koleżanki i koledzy, że można do dwudziestego drugiego, czyli do czwartku, do godziny dwunastej, przysłać do nas nowe nagranie. Do czwartku dwudziestego drugiego do godziny dwunastej czekamy. Oczywiście to nie jest wymóg, to jest dla osób, które chciałyby jeszcze raz nagrać materiał i przesłać do nas. Oczywiście warunki techniczne takie same jak podczas pierwszego etapu naszego konkursu. Gorąco i serdecznie zapraszamy. I również pani Jolu w tym miejscu myślę, że powinien pojawić się dzwoneczek i duże brawa dla wszystkich uczestników konkursu. Wszyscy byliście wspaniali, wszyscy pokazaliście, że Można pięknie recytować słowa mistrza w czasie pandemii.
Tak, i drodzy Państwo, jak już jesteśmy przy twórczości Tadeusza Różewicza, no to teraz się pochwalimy, panie dyrektorze.
Teraz to powinny być fanfary, ale dobrze, już nie zostawmy, <laughs> zostawmy dzwonek w spokoju.
Mm. Nie, fanfary będą później, bo mnóstwo pracy przed nami teraz.
<laughs> Tak. No musimy się pochwalić, ponieważ udało się na organizację tegorocznego Różewicz Open Festival, mam nadzieję, mamy nadzieję, że bez słowa online, otrzymaliśmy wsparcie ministra kultury i dziedzictwa narodowego i sportu.
I sportu. To sto piętnaście tysięcy złotych w konkursie ministerialnym. Bardzo się cieszymy. Teraz dużo pracy przed nami. Będziemy starali się program, który zaproponowaliśmy oczywiście zaktualizować i za kilka, kilkanaście dni, myślę już tak ze szczegółami powiemy, co na festiwalu będzie się działo.
Pani Jolu, a możemy dzisiaj zdradzić jakiś sekrecik?
To dyrektor zdradza w takim razie.
No dobrze, trwają rozmowy, tak jak powiedziałaś, ale jedno jest pewne, <laughs> chociaż w obecnych czasach tylko <laughs> lepiej nie używać tego słowa.
O, o, o.
Dobrze, jedno jest pewne w naszym programie, w naszym scenariuszu festiwal chcemy rozpocząć koncertem Trzy razy Różewicz, czyli powtórka tego, co było rok temu online, a teraz mamy już nadzieję, że przy pełnej widowni na sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Czy coś jeszcze?
Ja tylko powiem, bo cieszymy się bardzo, bo wniosków złożonych w konkursie Teatr, w którym startowaliśmy, było czterysta osiemdziesiąt osiem, z czego dofinansowano pięćdziesiąt dziewięć, a drodzy Państwo, my znaleźliśmy się na dwunastym miejscu i taki niewielki ośrodek kulturalny jak my, myślę, że to dla nas duże wyróżnienie. Bardzo dziękujemy, bardzo się cieszymy.
Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, <laughs> bo unoszę się teraz w powietrze. Bardzo jesteśmy szczęśliwi i bardzo dziękujemy. I przed nami kawał ciężkiej pracy.
Roboty. Mhm.
Miejmy nadzieję, że w październiku spotkamy się z naszymi widzami w Miejskim Domu Kultury w Radomsku, ale oczywiście Rok Tadeusza Różewicza to nie tylko festiwal. My już cały czas jesteśmy w trakcie. No choćby ogólnopolski konkurs recytatorski imienia Tadeusza Różewicza jest tego przykładem. A skoro już wspominaliśmy koncert, właściwie widowisko słowno-muzyczne Trzy razy Różewicz, to może na zakończenie dzisiejszego programu jeszcze jedna odsłona.
Powracamy do widowiska Trzy razy Różewicz i na naszej scenie Szczepan Pospieszalski.
A my mówimy do usłyszenia za tydzień, tradycyjnie o godzinie osiemnastej.
Mam dwadzieścia cztery lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź.
To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę, miłość i nienawiść, wróg i przyjaciel, ciemność i światło. Człowieka tak się zabija jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednakowo waży cnota i występek. Widziałem człowieka, który był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam dwadzieścia cztery lata. Ocalałem. Prowadzony na rzeź.